Dobra, zadzwonię do krawca. Nie wiem, czy odbierze, czy nie odbierze. No cześć, a <laughs> jednak odebrałeś. Słychać mnie?
Słychać.
Aha, no to dobra. No trudny temat polityka tak naprawdę.
Tak?
No a jak? No. Jak tu przeorganizować rodzinę jest problem, a żeby przeorganizować państwo, no to jest gigantyczny problem, albo gigantyczno-gigantyczny problem. To nie jest takie proste. Ja tutaj będę troszeczkę też pani Joli broniła, chociaż nie wiem, bo od początku nie słuchałam tutaj, ale wcześniej słuchałam, tylko się nie pokazywałam na którejś tam audycji. Chodzi o między innymi na przykład te no, podatek katastralny, chociaż ja jestem niby za podatkiem katastralnym, ale pani Jola no fajnie to argumentowała, bo przecież skąd oni to wezmą te pieniądze? Będzie podatek katastralny wymyślony, ale no docelowo będą ludzie płacić. Także bogaty na górze no sobie poradzi jakoś, czyli zdrożeją no, mieszkania, także to nie jest takie proste. Na przykład jak ja chodziłam do szkoły, do liceum, no to mieli przeorganizować szkolenia, czyli nasz profil, że tak powiem, SN, studium nauczycielskie jakieś tam. I to było 4 lata do matury i 2 lata po maturze. No ale byli nauczyciele. I co? Im brakowało też do emerytury, no to co? Mieli wywalić tych nauczycieli? To jest naprawdę bardzo trudne. Także żeby to wszystko podliczyć, ogarnąć. Także załamanie państwa to by byłoby gigantyczne. Ale ja to bym taki przewrót zrobiła, wy wiecie, zresztą krawiec też. <laughs> W ogóle chyba się nie przywitałam, witam.
<laughs> Chyba dużo kawy dzisiaj Ewka wypiła, bo pobudzona jakaś taka jesteś.
Nie, ja właśnie już dawno nie piję kawy. Raz na jakiś czas tylko dekafę się napiję. Także no. Także polityka nie jest to takie proste, żeby gigantycznych zmian dokonać, nawet żeby porozliczać, no to tak, weźmiemy się za kogoś, no to później dochodzą inne wątki. Ja na przykład jak ruszyłam, załóżmy, że tak powiem, Tymochowicza, no to tak, jeden wątek, drugi wątek, później się pojawiają jeszcze inne wątki.
To jest tylko jedna osoba i to jakaś drugorzędna w ogóle sprawa. Także żeby ruszyć to wszystko, to trzeba by było gigantycznej woli, gigantycznej ilości ludzi, ale co za tym by poszło? Likwidacja ogromnej ilości biznesów, także przeorganizowanie. No a ludzie no, nie lubią zmian. Także za bardzo nie lubią zmiany, jeśli ich to dotyczy.
No, a zwłaszcza konserwatyści nie lubią zmian i starsze osoby się boją zmian. No i też osoby z autyzmem, jak mówiłem, tak słyszałem też, że się boją zmian. No tak to bywa. Różne narody mają różne nastawienie do tych zmian. My Polacy to lubimy te piosenki, które już znamy na przykład, nie? <laughs> Zazwyczaj tak mamy jakoś.
No, ale powiem wam, tak, bo ja też nie głosowałam. Raz, że jestem w Anglii, mogłam tutaj się gdzieś zgłosić do konsulatu i tam, no, że będę głosowała. Ale nie, ja nigdy nie głosowałam, ale tak teraz obserwowałam te kampanie wyborcze i no, moim takim, że tak powiem, najlepszym kandydatem to był Adrian Zuk, język mi się połamał.
Zandberg.
Dobra. To on, bo on taki najbardziej chyba spokojny, tak mi się wydaje. Nie powiem tu, że mi się najbardziej podoba, bo urodą, no to niekoniecznie, ale tak, no, najbardziej taki chyba spokojny z nich wszystkich był.
A poglądy, a program, poglądy jakoś analizowałeś? Czy też jak niektórzy tak oceniasz, że ten ładny, ten ma ładne oczy, a ten taki wysoki?
Tak, tak. Nie, nie, nie. Poglądy prospołeczne, także.
A, no bo on taki lewicowy, a ty jesteś trochę taka lewicowa, nawet nie trochę, tylko ty Ewka, to czasem wręcz taka komunistka trochę z ciebie wychodzi nawet.
Nie, właśnie ja jestem prospołeczna. Nawet nie jestem jako socjalna, tylko prospołeczna. Żeby mieć wyrozumiałość, no między innymi dla ludzi, którzy mają ileś dzieci, a nie, bo to tak, z jednej strony jesteśmy jako jedna Polska, z drugiej strony to albo to dziecioroby, albo coś tam, a jeszcze z innej strony albo to kto na nas będzie emerytury, czyli jeżeli ktoś nie ma dzieci, to no jak, no to bykowe jakieś tam. Chodzi o prospołeczność, żeby zrozumieć, że załóżmy jeden ma, no może przesadza, ale tutaj w Anglii, no gdzieś nawet blisko dosyć, w naszej pralni piorą tutaj, podobno mają 12 dzieci. Także żeby to zrozumieć, no ktoś ma 12, a ktoś inny nie ma. I chodzi o to, że ten, co ma 12 dzieci, no to no więcej potrzebuje. No. Jestem prospołeczna, po prostu te dzieci potrzebują. Załóżmy, no oni później będą płacić te emerytury dla tych, którzy nie mają dzieci. No, Ja bym się nie czepiała ani tych, ani tych, tylko po prostu żebyśmy umieli funkcjonować jako społeczność, jako jedna społeczność, społeczeństwo, wszystkie dzieci nasze są, jeszcze raz, kto nie ma, ten nie ma, ten ma, to ma.
No właśnie, a strasznie dużo w ludziach dzisiaj, w dzisiejszych czasach jest takiej pogardy, a to do tamtych, a to do tych. Ten dzieciorób, ten komuch, ten prawak, ten katol i tak cały czas się dzielimy, nie? Ja też bym był za tym, żeby trochę więcej wyrozumiałości było w ludziach dla innych i takiego... Nie chcę tu górnolotnych słów używać, jakiejś serdeczności czy coś, ale takiego, wiesz, zrozumienia, no wszyscy tutaj jesteśmy Polakami i różni ludzie są potrzebni. I ten, co śmieci wywozi, i ten, co programy komputerowe pisze, i ten, co ma dużo dzieci, i ten, co jest bezdzietny. A tu cały czas taka szydera, hejt i atak, nie? Jednych na drugich i każdy z każdym. No to jak my mamy, jak się nie porozumiemy, to nic nie zbudujemy w ogóle. Będziemy przeznaczać czas na kłótnie i na udowadnianie sobie, kto lepszy i kto ma większego.
No i tu z jednej strony bykowa, z drugiej strony dziecioroby. No to jest chore. A jeszcze tak powiem, bo ostatnio tak no, za bardzo nie mam internetu, bo z telefonu tylko korzystam. Stacjonarnego nie mam, jakieś przechery są u mnie, dobra, tak na marginesie. Ale Enkiego też zerkałam, co tamten, i w tytule miał podpięty jakiś tam, na transmisji w tytule, jakiś kanał Musisz wiedzieć. Ja mówię, dobra, zerknę, co tam chodzi. Enkiego tam przesłuchałam, ten, nie wiem, o co chodzi. Zajrzałam na ten kanał, Musisz wiedzieć, a tam taka nawalanka, no to jest kanał dla mężczyzn i takie szczucie nienawiści do kobiet. No ja rozumiem, że no, kobiety dzisiaj są no, takie, jakie są, ale no, to jest efekt tego dobrobytu moim zdaniem, więc też czyli to jest też jakiś fragment polityki. No ja rozumiem i mężczyzn, którzy są poszkodowani, i kobiety, które są poszkodowane. No tak jakoś no, mi to wszystko gdzieś, nie wiem, znasz ten kanał, Musisz wiedzieć?
Pewnie się natknąłem, no bo dużo oglądam, to pewnie też ten znam jak popularny.
No tam dosyć dużo było tych subskrypcji. Nawet ja zasubskrybowałam tam gdzieś kilka dni temu. No i takie szczucie, no zamiast próbować gdzieś dojść do porozumienia, wyszukiwać, gdzie zaczyna się problem, jeśli na przykład chodzi o relacje damsko-męskie, to takie, nie wiem.
No, ja też tak nie kojarzę tego kanału za dobrze teraz akurat w pamięci, więc się nie odniesę. Nie odniesę się.
No. No i że tam prawnicy pomagają mężczyznom. No ja rozumiem, no, że mężczyźni też potrzebują jakiejś pomocy, ale to jest no, złożony problem, także nawet te, jak one się nazywają, rapy przeciwko dziewczynom. Załóżmy, jak dziewczyna ma ileś facetów, no to jest kurwa taka siaka owaka, ale jak mężczyzna ma ileś dziewczyn, no to nie, no to jest wszystko okej, bo dziewczyny tak...
To jest Lovelas, to jest Lovelas albo ewentualnie Amant. <laughs> No. Też mnie to zawsze denerwowała ta taka nierówność i ocenianie różne mężczyzn i kobiet pod tym względem.
No.
Ale to znów takie prawicowe mi się wydaje, bo nawet w Biblii w sumie no, są inaczej traktowani mężczyźni i kobiety. Jak mężczyzna ma wiele żon i jest takim, wiesz, no, przepraszam za słowo, jebaką, dupczorem leśnym, to jest ktoś, nie? To wspaniały władca jakiś, a kobieta to dziwka od razu, jak z jednym i z drugim facetem. No to tak jest też w Biblii trochę, nie?
No i właśnie, no i na czym jest ta nasza kultura zbudowana, także, a tak naprawdę no popęd seksualny jakiś jest, no i dwie strony, że tak powiem, no kierują się tym popędem jakimś seksualnym.
No. Kobieta tak samo ma potrzeby swoje w tym temacie, no, nie?
No ale tam były wypowiedzi takie, że bo kobiety traktują mężczyzn jako bankomat czy coś takiego. Płatomat czy jakoś tak.
No, to jest jakiś szkodliwy stereotyp, generalizowanie. Są różne kobiety, tak samo jak różni faceci są. A faceci to nie traktują przedmiotowo kobiet często. No też przecież to się zdarza, nie? Często.
No, ale ja tutaj załóżmy dam przykład, może nie powinnam, ale mojego syna, jak miał dziewczynę, no to i kupował jej to, tamto, siamto, a pazury jej sponsorował. I teraz tak, chodzi o, czyli najpierw mężczyzna, no ja też tak miałam gdzieś, że chłopaki mi chcieli coś tam dawać, jakieś prezenciki, a to kwiaty. No jednemu powiedziałam, co mi taki badyl dałeś. Także ja Ja unikałam, bo wiedziałam, że jak facet <laughs> coś mi daje, to znaczy, że coś chce ode mnie. Także ja synowi mówiłam, że słuchaj synku, nie można tak dziewczynom dawać jakichś różnych prezentów. Po prostu najlepiej trzeba budować relacje intelektualne, czyli rozmowa najpierw. No wiadomo, że jest ten popęd seksualny, ale no, żeby to nie było, że a, bo ja ci tutaj daję prezenciki, a ty dziewczyno masz się czuć w obowiązku, że masz mi dać seks na przykład. Także, bo też pokładów nie znamy dziewczyn, dlaczego no, lecą od razu, że tak powiem, do seksu. Także czy im na pewno się to podoba? No, ja muszę powiedzieć, że często udawałam, że mi się podoba. Mężowi. No i co? Chodź, chodź, spodoba ci się.
No, nie, niektórzy uważają, mężczyźni też znów tacy konserwatywni, że to jest jakiś taki obowiązek, że kobieta ma jej się zawsze chcieć i ma udawać, że jest jej fajnie, nawet jak nie jest, nie? To u muzułmanów nawet takie prawo jest, że obowiązkiem kobiety jest dbać o to zadowolenie seksualne faceta i to jest taka misja jej, nie? Jak ona nie ma zupełnie ochoty, ma ciężkie dni albo coś jest chora, to nie, ma się ruchać, bo mężczyznę ma zadowolić. Ale to pokazuje, kto to wszystko wymyślał, te religie. Wymyślali je faceci, dla facetów. No.
No ale tutaj Swata jest na tym, pokazał się i on mi kiedyś tłumaczył, że jak załóżmy Arab ma ileś żon, to musi każdej tak samo, każdą tak samo musi zadowolić, albo czy to w kupnie czegoś, czy nawet w seksualnych jakichś przyjemnościach. Także pamiętam troszeczkę, pamiętam, co mi Swata mówił. No. Także, no a teraz na przykład odnośnie kwiatów, przepraszam, że przeskakuję, bo na tym kanale musisz wiedzieć, tam były wypowiedzi w komentarzach, bo też czytałam trochę tych komentarzy i a bo jak dziewczynie to trzeba dać kwiatek, a kto chłopakowi dał kwiatek? No to ja jako matka mówię zlikwidować wszystkie kwiaty i nie będzie po sprawiedliwości. Ani kobieta nie dostanie kwiatka, ani mężczyzna. Także nikt, zero kwiatów. I biznes kwiatowy poszedł no, w odstawkę, żeby dyplomatycznie tutaj <laughs> powiedzieć chociaż troszeczkę.
Chciałbyś dostać kwiatka od dziewczyny, krawiec?
No, chyba nie, no jednak jestem gdzieś zakotwiczony w tej kulturze naszej i to tak dziwnie, nie? Od dziewczyny kwiatka dostać. <laughs>
No, ale mój mąż wiedział, że ja...
Tak samo jak dziwne by było, gdyby to dziewczyna broniła mnie na ulicy przy napadzie jakimś, nie? A ja bym się schował gdzieś za śmietnikiem. To też by było...
No, chyba żeby to była herszt baba, a ty byś był chucherką, no to wtedy tak.
No tak czy owak by to wyglądało dziwnie, ja bym się dziwnie czuł i chyba nie jestem przygotowany aż na taką równość. <laughs>
No. No ale mój mąż na przykład wiedział, że ja nie lubię kwiatków, nie lubię dostawać, nie lubię prezentów, także no ja jestem ciężki typ. Dla mnie najcenniejsza jest rozmowa, także no i to raczej promuję, żeby rozmawiać i mówić o swoich jakichś tam problemach, a jeśli jest mowa na audycji, to załóżmy ktoś ukradkiem sobie usłyszy, bo załóżmy się wstydzi, krępuje z dziewczyną czy chłopakiem porozmawiać. No bo to też niby ludzie są szczerzy między sobą, a jednak nie są szczerzy. Bo jak kto zareaguje, jak druga strona zareaguje?
No.
Tak czy nie?
Nie wiem.
Miałeś dziewczynę kiedyś?
Tak.
No to jak tak z perspektywy czasu? Byłeś szczery wobec niej? Bo ja mówię otwarcie, że ja nie byłam, jako że po prostu bałam się pewnych rzeczy powiedzieć. Nawet synowi ostatnio też powiedziałam, że wiesz, synku, ja się boję tam coś tobie powiedzieć, bo o coś zapytać nawet, bo boję się twojej reakcji. O, no, a że się będzie denerwował. O, przepraszam, mamuś, nie bój się, coś tam, no bo ostatnio też taka sytuacja była, że czegoś bałam się zapytać syna. No bo ostatnio się też troszeczkę denerwował, jak coś tam się pytałam o coś.
Tak, no ja się staram być szczery generalnie, nie? Co na sercu, to na języku, no to taką mam cechę akurat. Więc z tym nie ma jakiegoś problemu i to się tyczy i kontaktów takich, i owakich, i rodzinnych, i koleżeńskich, i intymnych, znaczy i kontaktów różnorakich po prostu, nie? No tak staram się być szczery. Bo uważam, że kłamstwo do niczego nie prowadzi za bardzo i to się tylko człowiek w taką spiralę kłamstw zagłębia i zawsze w końcu wyjdzie i tak, to jest bez sensu. Kłamać, ściemniać czy udawać.
No, lepiej szczerze.
Ale to nie... Ale jeśli się czegoś nie powie albo nie zapyta, to nie jest to jeszcze kłamstwo. Po prostu żyje się w swoim jakimś pytaniu, czy w swojej jakiejś życie, w swojej jakiejś sytuacji. I teraz jak podejść psychologicznie, nie nawet jako manipulacja, tylko jak, tym bardziej znając drugą osobę, jak coś powiedzieć, żeby no, ewentualnie nie doszło do jakiegoś spięcia w relacjach różnych ludzkich nawet.
A wiesz, jakieś tam drobne kłamstewka takie, które nie szkodzą, a powiedzmy, no mówisz coś w trochę inny sposób, albo coś tam koloryzujesz, czy nawet skłamiesz, żeby komuś nie zrobić przykrości, to uważam, że jest okej w miarę, no. Ale to jakieś takie mniej istotne rzeczy, nie? Bo im bardziej istotne są to rzeczy, tym się bardziej niebezpiecznie i szkodliwe to robi się chyba, nie?
No, to co właściwie teraz rozmawiamy, to też jest właściwie temat polityczny, bo tak naprawdę patrzę, że są rozwiązania idące w kierunku takim, jakby to określić, bańkowym, a gdzie tylko bańka się nadmuchuje, że tak powiem. To może to nie jest konkret wypowiedzi, ale nie ma takich rozwiązań od podstaw, czyli szukania problemu, żeby ten problem rozwiązać. Bardziej jest przyczyna, nie, zaraz, odwrotnie. Przyczyny nie ma, a jest już tak jak w leczeniu. Nie leczą przyczyny, tylko leczą objawy. O, objawy. Tylko tak, objawy są takie, gigantyczny brak pieniędzy w polityce, ciągle nakładane długi, robione długi, kreowane długi, a przyczyna jest jedna, chciwość we wszystkim. Pracować nad chciwością każdego, a nie zadowalać każdego, tak jak w małżeństwie. Nie żebyśmy siebie tylko nawzajem zadowalali, a dziura budżetowa nawet w małżeństwie rośnie.
Mhm. No, przepraszam cię, Ewka, ja już trochę taki nietomny jestem, stąd tak może mało ciekawa rozmowa, ale już tu parę godzin, wiesz, ładnych siedzę już trochę taki oklapnięty, ale przyjemnie się gada i w ogóle tylko, więc wiesz, trochę, no.
No. Wypróbowałam Teamsy, także <laughs> chciałam wypróbować Teamsy, ale już widzę, że OBS mi nie przechwytuje Teamsów, także okienko przechwytuje, ale nie widać, że nocne radio, no.
Także, no, dobra.
Mhm. Może musisz jakoś skonfigurować sobie lepiej od nowa, nie? Bo to jednak nowa aplikacja, może wcześniej miałaś to poustawiane sprytnie jakoś, bo to nie jest takie, to nie zawsze jest takie proste sobie wszystko tutaj poustawiać, żeby ściągało i dźwięk, i stąd, i stamtąd, wszystko się tam, wiesz, sumowało, te sterowniki dźwięku i tak dalej, nie?
Ale dobrze mnie słychać, tak?
Tak, tak.
Dobra, to już nie przedłużam rozmowy. Pozdrawiam wszystkich i hejterów też, bo widziałam czat, czat też czytałam. Także jest, no. Wszystkiego dobrego życzę wszystkim. No, hejka.
No tobie też, Ewa, miłego dzionka, trzymaj się, pa, pa, hej.
No, hejka. Pa, pa. Chyba się rozłączyłam, także tutaj zapauzuję. Także taka rozmowa. Trochę nie od początku wzięłam, bo widziałam, że te potencjometry mi tam, jak krawiec się witał ze mną, to chwilę tam nie było złapane. Dobra. A tymczasem zabaweczki. Aha, poniedziałek 2 maja 2025 rok, 14:43 czasu angielskiego. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.